To nie będę wychodził na twoich warunkach, gdzie ja nie potrafię w ogóle stójki.
Ale jak nie będziesz wychodził, jak kurwa to podpisałeś, kretynie?
Ale można to zmienić. No twierdzisz, że wygrasz, no to możesz to zmienić.
Dobra, w- wyjdź stąd. Dobra, nie bijesz się, wyjdź stąd. Dobra, wypierdalaj, nie bijesz się, sam to powiedziałeś.
Zamknij tą pis...
Ruszył jak mój pitbull. Mój pitbull to samo. Jak jest spokojny, to spokojny, ale...
Teraz. Dobra, ej, wiecie co? Ja bym poprosił ochronę na środek i zrobimy face to face.
No ale bez przesady, no można sobie pozwolić na pewne teksty, no ale na takie chyba wydaje mi się, że nie.
Tak, dokładnie. W klatce greckiej to, w klatce greckiej.
Słuchajcie, e, publiczność niech, niech myśli nad pytaniami do zawodników, a my zrobimy face to face w tym czasie.
Ja, ja też proszę ochroniarzy, żeby dali mi trochę luzu, trochę przestrzeni.
Hejter, chodź. Słuchajcie, dwóch temperamentnych zawodników. O to chodzi. Wielkie brawa dla obu panów. O, chyba się... Dobra, panowie, dziękujemy. Wracamy na miejsca. Słuchajcie, jeżeli jest ktoś z publiczności, kto chciałby